Tu ja i kilka paczek. Najpierw otwórzmy sobie najsłabszą paczkę. Nawet nie wiem, czy to duplikat nie jest. Oczywiście, że duplikat. Poczekajcie, bo go. Ale paczka i piłka, więc przeniosę. Pyk, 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 pyk. A to przepalamy. I jeszcze to na raz. <clears throat> No, słabo. Przepalę to, ty- y, y, przeniosę to tylko dlatego, że są te, wiecie, te do przydzielania. Ja nie wiedziałem, że takiego piłkarza mam. Przenieść, w- czyli przepalam tego, bo już go mam. I teraz tam. Brazylia, Esio. Uuu, Polak. Nawet nie wiedziałem, że go nie mam. Myślałem, że go mam. Jak będzie skład z Polaka, to na bramkę myślę, że może pójdzie, choć wątpię, bo mam Szczęsnego. I tocik. Dobra, słabo. Francja. Nawet do składu nie pójdzie. Dobra, ryzykuję, przepalam go. No dla widza to zrobiłem, dla widza. Zostawcie łapeczkę. I hajsik jest. Pa!